Maraton odcinków z Brawl Stars. Tak jest, moi kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z maratonu odcinków z Brawl Starsa. Dzisiaj kupujemy kolejnego skina, yo, yo. Tak więc zostawcie oczywiście łapkę w górę, dobijmy dzisiaj do pięciu tysięcy łapek w górę i subskrypcję na kanale koniecznie, żebyście byli na bieżąco, żebyście dostawali powiadomienia i żebyście byli kozakami, yo. Tutaj oczywiście Admiros z Piesełowskiej Armii. Yy, I tak, słuchajcie, zaczynamy. Startujemy z kupowaniem skinków. Oczywiście, żeby nie było, gram sobie z widzem. Dzisiaj gramy sobie z Oki trzysta trzy, który już jest gotowy, już tutaj czeka. Ja oczywiście muszę wejść szybciutko do sklepu i kupić sobie jakiegoś skina. Dzisiaj kupimy sobie czerwononosą nitę za dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, jest na przecenie, a skinki są bardzo cenne. dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, kup, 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 kup i kupujemy. Yeah! Zostawcie łapkę w górę teraz i mamy czerwononosą Nitę, czerwononosa, jakie to jest trudne do wymówienia, tak więc mamy czerwononosą nitę, wybierzmy zadymiarza. Mamy właśnie, przecież Nita ma już ma tutaj Star Power, ja w ogóle muszę te postacie levelować, kurde. Dobra, pięćset, który będzie lepszy, który będzie lepszy? E, szybkie ataki myślę, że będą jak najbardziej kozackie, pyk. Dobra, tak więc Star Power do Nity wybrany oczywiście, wybierzmy sobie tutaj naszego skina, czyli czerwononosa Nita, wybierz i zaczynamy. Mamy tutaj naszego widza, który już wie wszystko, co robić, wybrał El Primo, tak więc zaczynajmy tutaj kolejną giereczkę. Właściwie pierwszą giereczkę, bo pierwsza była nieudana, ponieważ nie wybrałem tej postaci. <clears throat> Dobra, let's go! No to lecimy. Mnie już tutaj gardło trochę boli, bo lecę naprawdę z kozackim maratonem. Wszystkie odcinki są nagrywane po kolei, więc mam nadzieję, że Oski, dasz sobie radę tutaj. Ja w ciebie wierzę, Oski. You can do it. Mam nadzieję, że Oski wytrwa cały odcinek, bo to będzie jakieś pięć gierek, tak myślę. Ale słuchajcie, Nitą my tutaj jesteśmy kozakami. Mamy wybrany dobry Star Power, więc powinniśmy sobie poradzić. Nasz tutaj Piesełowski, no dobra, może niekoniecznie Piesełowski. Nasz Renifer, myślę, że tutaj rozwali wszystkich. A przynajmniej taki jest plan. O, no i tutaj Bibi sobie padła, pięknie. Musimy grać ostrożnie, bo tutaj El Primo jest na blisko. Ja też jestem troszeczkę tak na blisko, więc tutaj trzeba uważać. No i co? Oczywiście zapraszam was do subskrybowania kanału. Kliknijcie ten czerwony przycisk, bądźcie na bieżąco, żebyście dostawali powiadomienia o filmach, bo filmy są codziennie i nie każdy to wie. A według statystyk sześćdziesiąt osiem procent osób, które ogląda, nie subskrybuje, więc warto będzie tego subika zostawić. Dobra, wiecie co? Odpalę sobie naszego tutaj zimowego pieseła. Ależ kozak. Rozwalił! Ja w to nie wierzę. Pieseł rozwalił. Nice. Pięknie. Dobra, panie Broku, proszę tutaj nie atakować nas. Ojejku, ojejku, dobra, bo tutaj nie mam aż takiego dobrego zasięgu. Dobra, Oski, Oski, żyj! Dobra, Beja się zrespiła. Dobra.
Okej, dobra, jest spoko, jest spoko. Tutaj się odleczmy trochę. Uhuhu, musimy poczekać, aż nasz ziomeczek wróci. Dobra, dobra, zostawmy mu tego Power Cube'a, ja tu jestem kozak. Kozak kumpel za dwa, za jeden i dobra, wrócił. Ajdź! Nie zdo- <laughs> złapałem przez przypadek, dobra, nie pomogłem mu tutaj. Chciałem mu pomóc, ale niestety się nie udało. Halo! Ach, niestety, kurczę, słuchajcie. No niestety polegliśmy. Z Oskim na razie nie idzie, ale to jest Oski czy to jest Oki? Oki, Boże, to jest Oki, nie Oski. Czemu mam Oski? Bo to mi się kojarzy z Oskarem. Dobra, mam nadzieję, że wybierze teraz inną postać, tak jak mu mówiłem. Weź inną postać, może zasugerujemy mu tutaj jakąś postać. Eee... Dobra, wybrał, okej, gitara, super. Ja będę grał ogólnie cały czas nitą, bo wiecie, bo to jest odcinek z maratoniku, więc wszystko będzie grane nitą. Okej, starcie w trybie duo. Siemano, ile skrzynek na środku, wszystkie muszą być moje, dobra, dobra. Okej, dzień dobry. Nawet się nie zastanawiam, środek, środek, środek musi być. O, jeszcze mogłem tamtą zahaczyć, jakbym dobrze pomyślał, ale trochę się cykałem, więc... Jejku, pięknie. Dobra, jeszcze sobie nabijemy ulta tutaj. Na Rosie, para Rosie, Rosa, para Rosa, Admirosa, niezła kosa. No, rymowanki tutaj oczywiście lecą pełną parą. Dobra, kto tu zostawił? Oh my god. Kto tu zostawił Power Cube'y? Za darmo. Skusiłem się na Power Cube'y i skończyłem bardzo źle. Dobrze, zaczynamy jeszcze raz. Może się uda. On powinien tutaj wybrać inną postać, więc tak kliknąłem po prostu tak szybko. Ale może nie wybierze, że zagrajmy jeszcze raz. Okej, dobra, będzie zmieniał postać, czyli jednak, jednak tutaj ogarnął, że ja przez przypadek kliknąłem. Dobra, aha, dobra, tą samą grasz. Okej, niech będzie. Niech gra kim chce. I tak już wybrał kilka postaci, więc uważam, że jest super. No i dobra, dzień dobry. Aha, wybierasz inną postać jednak, tak? No dawaj, dawaj, Oski, Oki. Czemu mówię Oski ciągle, nie wiem. Dobra, Shelly wybrał, okej, zdecydował się jednak na Shelly. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie nam i Oki i Shelly. Będę mówił na niego Oski. Wybaczcie, ale to już mi zostało w pamięci. Dla mnie to już zawsze będzie Oski. Oski trzysta trzy, kurde. Dobra, dzień dobry. Pięknie, dobra, mamy Power Cubesy. O, proszę bardzo, nawet tutaj mamy Dynamike'a Mikołaja. Taktycznego. Dobra. Który próbuje tutaj skrzyneczki sobie powoli zbierać, ale my mamy już cztery Power Cube'y. No mam nadzieję, że ten tutaj on wie, jak grać Shelly, bo Shelly jednak jest na bardzo blisko. Więc musimy tutaj z zaskoczenia brać przeciwników, ale tutaj myślę, że na tym poziomie każdy już krzaki sprawdza. Więc to może być troszeczkę problematyczne, ale jednak się uda. Ało, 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 ta Jessie. Kurde, ta Jessie tutaj wiedziała, co robi.
Ała. Dobra, dobra, spokojnie. Nie damy się tak łatwo. Mamy sześć power cube'ów, to już jest naprawdę potężna moc. Potężny zadymiarz jesteśmy, jesteśmy potężnymi zadymiarzami. Dobra, prawie mamy ulta, prawie ulcik. Powinniśmy się stąd ewakuować. Uciekajmy, uciekajmy. Dobra. Dobra. Do ataku. Piesele mój. Dobra, dziewięć mamy, ale pieseł zginął. Dobra, taktycznie. Spokojnie, nikt mnie tu nie widzi, nikt tutaj nie wie, że jestem. No oprócz tego działka może, ale już nie ma tego działka, więc dobra. Żyjemy, żyjemy, świetnie. Dajesz, dajesz, Oski, pokaż skilla. A co to za taktyczna tutaj Jessie w krzakach? Jeszcze cztery power cube miała, oh my god. Dobra. No nie! Bombardowanie za mocne! Kurde, dwie drużyny, trzecie miejsce zajęliśmy. No kurde, widzicie, no nie zawsze się udaje wszystko tak, jakbyśmy chcieli. Ranga trzecia. Dobrze, no zero power, zero pucharków, no trudno się mówi. Nie zawsze się wygrywa, ale myślę, że tutaj spróbujemy sobie jeszcze raz. Zobaczmy, co tym razem Oski wybierze, może jakąś inną kozacką postać, a może tym razem nie wybierze. Dobra, ja jestem gotowy. Cały czas będę se grał Nitą, więc tutaj wiecie, no bo to jest, pa patrzcie, no to jest, o. Chciałem wam skinka pokazać, ale się nie udało. To jest kozacki skinek do Nity, więc myślę, że warto sobie nim tutaj cały czas grać. Ile power? O Jezu, skrzyneczki, skrzyneczki, pięknie. Dobrze. Na dół, na dół, na dół, po więcej skrzynek. Ja tutaj dwie skrzynki naraz mogę rozwalać, więc wiecie. Kozak. Jak ja to normalnie kozak. Auć. To było bolesne. Ale tutaj się zakręcił, ale ojejku, kurde, Oski. Oski tutaj nam odwala trochę, ale dobra. Taktycznie spróbujmy. No i co to ma być w ogóle? Przepraszam bardzo. Czy to jest jakaś zmowa na mnie, czy o co chodzi? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra, ewakuacja. Na drugi koniec mapy. To jest nasz jedyny ratunek. Ukrywanie się. Ukrywanie się jest naszym jedynym ratunkiem w tej sytuacji. Dobra, Oski lecisz. Oski padł nam. Czemu nasz pieseł? Bo ona miała osiem, siedem power cube'ów miała. No nie dziwię się, że nasz pieseł padł. Ranga piąta, no kurde. Słabo, słabo tutaj nam poszło. Ale my się tutaj nie możemy poddać. Zmień jakąś postać. Niech nasz Oski tutaj wybierze coś innego, bo ja tylko Nitą gram. Dobra, o kurde, M Z. To może być to. M Z zadaje super kozackie obrażenia obra- obszarowe, więc może nam się tutaj udać to wygrać. Spróbujmy. Dobrze. Pięknie. Super. Teraz sobie pójdźmy tak troszeczkę może tędy. Okej, super. Dobra, dobra, mamy dwa power cube'y. Niezły start, niezły start. Co ten Karl tutaj kombinuje?
Może powinienem wziąć innego Star Powera, na przykład tego, co leczy. To by w sumie nie było aż takie głupie. Kurde, może? Może tutaj lepszy Star Power nam coś pomoże? O! O! Przepraszam bardzo, co tu się zadziało? Niedobrego! Oski, proszę! Oski, come on! Aj, znowu przegraliśmy! Znowu przegraliśmy. No dzisiaj chyba same przegrane lecą. No dzisiaj chyba same przegrane. Dobra, musimy zrobić w tym odcinku kozackiego showdowna. Ja wierzę, że się uda. Dobra, zaczynajmy. Niech wybierze jakąś jeszcze inną postać. W ogóle on ma rangę dwudziestą, no to się nie dziwię, że tutaj e, nam troszeczkę ciężko poszło. Ja też siedemnasta ranga, więc też dość wysoko. No nie dało się tego tak pięknie, idealnie ugrać. Dobra, Bula wziął. O kurde. Ból w krzakach. Zaczynamy. Okej, let's do it. Starcie w trybie duo. Dom, dom, dom. Okej, let's go. Ja muszę sobie ulta jakoś nabić szybko i wtedy będzie na pewno nam dobrze szło. Puścimy naszego tutaj reniferowego, piesełowego niedźwiedzia. Pieseła? Nie, niedźwiedzia, pieseła? Dobra, nieważne. Cokolwiek, puścimy naszego tutaj kozackiego zwierzaka, który nas tutaj wykeruje. Na to bym liczył. Nice, nice. Dobra, ból w krzakach. Ból w krzakach to jest moc. Sprawdzamy krzaczki, ładnie, ładnie, dobrze. Dobrze, ból pierwszy oczywiście jako tank. No. Dobra, czysto. Zaraz będziemy mieli ulta, więc będzie fajnie. I będzie tutaj zwycięstwo, ucieczka, ucieczko. O! Dobra, niebezpieczny meteoryt. My tutaj kampimy w krzakach. Nie ma co. Nie ma w ogóle ludzi. Co tu się wydarzyło? Gdzie są wszyscy? Gdzie się wszyscy podzieli? Gdzieś na górze mapy muszą być, na to wychodzi. Albo nie wiem gdzie. Dobra, na górze mapy muszą być. Nie ma innej opcji. Na górze mapy jak nic. Tu się kampią. O, kolcik. Dobra. <laughs> Zapraszam do walki z moim piesełem. O kurde, rikoszet. No i pięknie, rikoszet sobie padł. Kozacko. O nie, ten Colt. Mm. Robiłem wszystko, co w mojej mocy i się nie udało, ale mamy rangę trzecią plus jeden pucharek. Zawsze coś, ale to był taki moment, o kurde, co ja mam zrobić, w którą stronę iść, o co chodzi, co nie? Dobra, myślę, że jeszcze jedną giereczkę sobie zagramy. Tutaj wziął oczywiście Daryla, który tam widziałem chyba bodajże był na dwudziestej randze, tak mi szybko tutaj migło. Więc zobaczymy, może Darylemu pójdzie mu tutaj lepiej. W sumie i tak dobrze mu idzie, nie ma co. To mi idzie tutaj zdecydowanie gorzej, ale ja gram jedną postacią, która może nie jest akurat najlepsza na tą mapkę. Chociaż Nita jest spoko, ale ten niedźwiedź, kurde, tutaj niezbyt się przydaje, bym powiedział, na tych, na tej mapce. Więc nie jest aż tak superowo, jakby mogło być. Dobra. O kurde.
Shelly, Shelly cię strzeli, kurczełę. Dobrze, jest super. Przeczekajmy sobie tutaj. Nasz sojusznik za chwilę wróci. Jest, dobra. Ajajajajaj. Ajajaj. Podpalone wszystko. Dobra, jednak ten Star Power z leczeniem byłby zdecydowanie... Nie, wszedł tam mój pieseł. Mój reniferowy pieseł wszedł. O Jezu, w płonącą plamę. Najgorzej. Dobra. siedem cztery, dobra, jest spoko. dwanaście ma ta szelka. Halo, pani Shelly, proszę się opanować i proszę wyrzucić te Power Cube ze swojego ekwipunku w trybie natychmiastowym. Co ja mogę zrobić takiej Shelly, która ma aż tyle Power Cube'ów? O, jeszcze mnie zestunował. Koniec. Game over. I znowu ten sam motyw. Ranga trzecia plus jeden, ale dobra, powoli, powoli do przodu. Nie jest źle. Ostatnią gierkę sobie teraz myślę, że zagramy. Dobra, ja tutaj oczywiście gotowy. Zobaczmy, co teraz wybierze Oski. Okej, Bibi. No dobra, Bibi może być ciekawym wyborem na tą rozgrywkę, ale na środku są skrzyneczki, po które trzeba iść. Dobra, okej, no to chcesz tą, to możemy tą zrobić. Na spokojnie tutaj, bez dymów. Chociaż z Bibi bez dymów to może być ciężko. Okej, siema Shelly. Co ta Shelly? Co ta Shelly tutaj? Dobra, potrzebujemy więcej Power Cube'ów. Więcej Power Cube'ów, więcej mocy. Świetnie. Bibi versus Bibi. To raczej nie robi na mnie jakiegoś większego wrażenia. Znaczy ta Bibi nie robi na mnie większego wrażenia, bo ona tutaj właśnie sobie umiera. I my mamy w ten oto sposób dziewięć Power Cube'ów, co oznacza tylko jedno. Puszczamy niedźwiedzia i lecimy. Tędy, dobrze. Na dół, dobrze. Tutaj. Ach, piękny G P S, pięknie wykrył. Super. dziesięć, jedenaście. Rośniemy w siłę, ale ona ma tutaj Star Powera. O kurde. Dobra, ta Shelly jest niebezpieczna, więc trzeba się ją, jej pozbyć szybko. Dobra, siema panie Rico. Rico Head. O nie, o nie! Co tu się wydarzyło? Ale się dałem porobić. Nie, proszę. Oski. Dasz radę. Oh my god. piętnaście Power Cube'ów. Wszystko zależy od niego teraz. Wszystko zależy od niego. Albo się uda, albo się nie uda. Dawaj, dawaj. Oski, Oski. Dawaj, byku. Dobrze. Ja tą szelkę trochę obiję. Chociaż tyle mogę zrobić. Trzy drużyny jeszcze zostały.
To jest wszystko, co mogę zrobić. No i świetnie, padł. A tu kolejna Shelly. O, ho, ho. Nie szło tego wygrać, nie szło tego wygrać, ale znowu ranga trzecia. No tutaj z Oskim, no tak naprawdę z Okim, ale wiecie, ja go tak nazywam. Z Oskim tutaj y, naprawdę nam szło super. E, tak więc dzięki wielkie za gierkę, ja mu tutaj nawet napiszę. Y, muszę spadać, miłej zabawy. O, dobra, tak więc wychodzę. Kurde, grało się super, tylko ciągle te trzecie rangi mieliśmy, ale i tak bardzo fajnie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Kupiliśmy sobie dzisiaj kozackiego skina. Tak więc zapraszam na kolejny odcinek z maratonu kupowania skinów. A ja się z wami tymczasem żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się. A i pamiętajcie oczywiście o zasubskrybowaniu mojego kanału, bo jest to ważne, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmach. To tyle, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!
Hej ty, wbijaj na G dwa z kodem admiros trzy procent zwrotu, link w opisie, auuu.